Są to dwie osoby, które mają ze sobą naprawdę bardzo dużo wspólnego, więcej niż człowiek mógłby przypuszczać i które fantastycznie się dopełniają. Mam ogromny zaszczyt towarzyszyć Wam właściwie przez całą Waszą dotychczasową drogę i uważam, że jest to jedna z najpiękniej dojrzewających i ewoluujących relacji, więc brawa dla Was jeszcze raz.
Fantastycznie. Mnie też bardzo podoba się.
Nie no, chłopie, spokojnie. I gitara.
Tobie też powodzenia.
Do dna, zeruj.
Nie tak. Tak, normalną? Tak, normalną. Dobra.
Tak.
Kiedy mam?
Możesz już.
Damn. Pięknie, mogę? No, chodź. Ja, Piotr, biorę Ciebie, Klaudio, za żonę.
Ja, Klaudia, biorę Ciebie, Piotrze, za męża.
I ślubuję miłość, wierność uczciwość małżeńską
Ci miłość, i uczciwość małżeńską że Cię nie opuszczę Aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Już.
No to pocałujcie się. No.
Wielkie, wielkie brawa, kochani!
Stolik numer 7 relacjonuje, że bawi się doskonale. Gwiazdy wieczoru, Klaudia i Piotr zachwycają nas wszystkich. Same dziesiątki dla nich od stolika numer 7.